Poznań Game Arena po raz kolejny podnosi poziom. Kiedy odwiedzającym wydaje się, że więcej osiągnąć już nie można, pojawia się kolejna edycja, kolejne atrakcje i kolejne wyniki, w które jeszcze kilka lat temu trudno byłoby uwierzyć. P G A ma już dziesięć lat i choć w tej branży to nie jedna epoka, impreza okrzyknięta prawdziwym świętem graczy ma się dziś lepiej niż kiedykolwiek. P G A rośnie w siłę. W tym roku zaprezentowało się tutaj stu pięciu wystawców. To aż dwa razy więcej niż w roku ubiegłym. Ich stoiska rozlokowano na czterech słusznej wielkości halach. Wśród nich giganci tacy jak Microsoft ze swoim Xbox One i przedpremierowym kawałkiem kodu Assassin's Creed Unity, który do Poznania przywiózł oddział Ubisoftu. Ku uciesze fanów japońskiego producenta wielki powrót na targi zaliczyło Nintendo ze swoim Wii U i przenośnym trzy D S-em. Do gry w Bayonetta dwa czy Super Smash Bros. Trzeba było czekać w kolejce. Nie kolejki, a tłumy przedzierały się do strefy e-sportu. Jego popularność widać było gołym okiem. Tu finały Ligi Cybersport, w sumie kilkaset turniejów w League of Legends, StarCrafta dwa czy wreszcie World of Tanks. Takich emocji nie da się poczuć w domu.
Jeśli ktoś ogląda rozgrywki sportowe w domu, widzi jedynie fenomenalne zagrywki graczy. Jak jest na takich targach jak dzisiaj, może poczuć atmosferę prawdziwego e-sportowego święta, emocje, doping, e, działanie pod wpływem stresu, jeśli chodzi o graczy. Tego nie uświadczą, będąc w domu.
Cieszy nie tylko fenomenalna frekwencja, ale także rosnące pule nagród. W samym tylko turnieju Rumble in the West o bardzo przyzwoitą sumkę i błyszczący puchar walczyły najlepsze teamy ze Stanów i Europy.
Pulą nagród jest pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli ponad sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, także na pewno uczestnicy nie wyjdą stąd z pustymi rękami.
Ręce pełne roboty mieli wszyscy gracze w strefie. W sumie E S L zobaczyć mogliśmy między innymi na stoiskach takich jak Nvidia, Intel, Crytek czy Logitech. Na tym ostatnim rozgrywki w C S Global Offensive i coś z zupełnie innej beczki.
Postanowiliśmy w tym roku na Logitech G T V. Angażujemy młodych ludzi, którzy przychodzą do nas, testują sprzęt na żywo, robią to w bardzo sfrikowany, czasem zwariowany sposób, ale testują go bardzo, bardzo porządnie.
Chętnych do recenzowania nie brakowało, a na profesjonalnym sprzęcie swoje pazury mógł położyć dosłownie każdy.
Fajna myszka.
Idealna dla kobiety. Ładnie się mieści w dłoni. Można takimi długimi paznokciami operować. I jest chyba bardzo szybka.
Pogoń za szybkością to w tej branży norma, nie dziwi więc obecność czołowych producentów podzespołów z najnowszymi zabawkami. Część na rynku dostępna była raptem od paru tygodni, ale nie zabrakło też premier. O dynamicznym rozwoju branży świadczyć mogą kolejne podobieństwa przenikające ze świata motoryzacji. Dziś sprzęt prezentuje się w kuszącej oprawie. Pożądanie budzi już sama obudowa, ale w środku jest równie ciekawie.
Um, to jest P C wzorowany na konsoli, chyba tak to najprościej można powiedzieć. E, dwuipółlitrowa obudowa, więc wielkość konsoli tak naprawdę z pełnymi możliwościami P C-ta. Na i siódem, na siedemset pięćdziesiąt e, Nvidia, na, e, z dyskiem, z, e, z Wi-Fi A C, o to jest też ciekawe.
Jednym słowem, wszystko co w rigu dla gracza niezbędne, a o tym, co w pudełku piszczy, gracze dobrze wiedzą. Chętniej mogli zmierzyć się ze składaniem peceta na czas. Ilość partycypantów i osiągane przez nich wyniki zaskakiwały samych producentów. Gracze to świadomi klienci. Odpowiednie przygotowanie wymusza na nich rynek, zalany różnorodnością podzespołów, o jakiej jeszcze kilka lat temu można było jedynie pomarzyć. To samo dotyczy akcesoriów, do wyboru wszystkie kolory tęczy, a w tle bujające towarzystwem bity. Ponoć klejenie sampli miał usprawniać złoty pierścień kreatywności, ale uwaga śmiałkowie, taki ring trudno potem ściągnąć. A skoro o ściąganiu mowa, nie sposób nie wspomnieć o sieciowych nowościach. Grać i gry oglądać można wszędzie tam, gdzie dostępny jest internet. Chociaż mogłoby się wydawać, że ten jest już praktycznie wszędzie, są takie miejsca, w których ma się dopiero pojawić.
Internet dopiero będzie wszędzie. W tym roku wprowadzamy najnowszą technologię Powerline gigabitową, która umożliwia przesyłanie danych po sieci elektrycznej w każdym gniazdku elektrycznym.
Do tego opóźnienia rzędu kilku milisekund i koszt porównywalny z lepszej klasy routerem domowym. Fakt wymyślania nowych technologii ułatwiających konsumpcję innych technologii nie powinien już dziwić. W świecie gamingu to już dawno norma. Rozwój dotyka wszystkich płaszczyzn, na jakich komunikujemy się z urządzeniami. Długą i bogatą w innowacje drogę przeszły chociażby komputerowe akcesoria i peryferia.
Chcesz praworęczną, oburęczną, gumową, matową, kolorową, wszystko można dziś ustawić. Możesz dostać myszkę optyczną lub laserową. Jak dokonać dobrego wyboru? Tym w SteelSeries się zajmujemy. Wszystko trzeba przetestować, dotrzeć do profesjonalnych graczy i zdecydować, które rozwiązanie jest najlepsze.
To, w co konkretnie wyposażyć kolejne partie akcesoriów, zależy przede wszystkim od potrzeb ich użytkowników. Rynkowi liderzy wspierają graczy osiągających najlepsze wyniki i to właśnie od nich otrzymują niezbędne informacje.
Bierzemy produkt, sprawdzamy, jak leży w ręce, który sensor jest najlepszy do produkcji. Nie zapominajmy o cenie. Myszkę można wyposażyć we wszystko, ale można zostawić tylko rzeczy niezbędne. Stąd nasze bogate portfolio.
To, że rynek reaguje na potrzeby użytkowników, wielkim zaskoczeniem nie jest. Zaskakuje tylko tempo zmian i różnorodność rozwiązań w całym spektrum urządzeń. To, co niegdyś zajmowało całe pomieszczenie, dziś mieści się w ręku. Wystarczy przyjrzeć się technologiom mobilnym. Tablety i smartfony zagościły w naszych domach na dobre. Dziś producenci proponują rozwiązania ułatwiające korzystanie z nich w różnych konfiguracjach.
W kuchni, przy gotowaniu można powiesić sobie tablet, e, patrząc na przepis i gotując. E, do czytania można trzymać e, pionowo tablet. Do oglądania filmów można go postawić e, bez konieczności trzymania go, można postawić go na biurku, na stole. I oczywiście tradycyjna forma korzystania z tabletu, czyli pionowa bądź pozioma, do korzystania w autobusie, w tramwaju, w każdym możliwym miejscu.
Wygoda, ergonomia i niezawodność to wspólny mianownik, który wcale nie dzieli klientów. Porządne testy we wszystkich wymiarach przejdą akcesoria wykorzystywane przez Gordona, który za ambitny cel przyjął sobie pobicie rekordu Guinnessa.
Zamierzam spędzić sto pięćdziesiąt godzin, żeby go pobić i zdominować. E, dodatkowo są małe przerwy. Jest to umieszczone w zasadach rekordu, żeby nikt nie doszedł do krawędzi swojej wytrzymałości. E, co godzinę magazynuję sobie dziesięć minut przerwy, mogę je magazynować i później, jeżeli powiedzmy gram trzy godziny, mogę sobie wziąć trzydzieści minut przerwy.
Mówisz o krawędzi wytrzymałości. No właśnie, do niej na pewno trzeba się będzie zbliżyć, a ty znasz w ogóle swoje granice, no bo musiałeś się przecież w jakiś sposób przygotować.
E, Robiliśmy długie testy, były, były testy czterdziestoośmiogodzinne, testy czterodniowe, testy pięciodniowe. Do krawędzi się jeszcze nie zbliżyłem, stworzyłem sobie system snu oparty na żeglarzach samotnikach. Sprawdza się w stu procentach.
Nie bez znaczenia pozostaje wybór samej gry. Sniper Elite trójka to symulator snajpera autorstwa polskiego studia Techland, które wraz z partnerami technologicznymi Gordona w całym przedsięwzięciu wspiera.
My długo rozmawialiśmy o samej grze, mówiliśmy, w jaki sposób najlepiej grać tą grę, jakie są ewentualnie kruczki, gdzie lepiej przetrwać i nie dać się zabić. Z drugiej strony e, też e, partnerzy technologiczni wspierają tutaj w kategorii M S I albo Razera, e, mają ma najlepsze myszki, najlepsze klawiatury, najlepszy sprzęt, który jest super chłodzony, e, najlepsze słuchawki. No wszystko jest po to, żeby rzeczywiście wytrwał, no bo no, na dobrą sprawę nikt nie gra non-stop przecież, z małymi przerwami przez siedem dni. Szczególnie w grę, która no, nie jest taka super prosta, jak ewentualnie inne strzelanki. Tutaj trzeba się trochę postarać, żeby to przetrwać.
Gordon ma niemałe zadanie, na którym niełatwo się skupić, przynajmniej w trakcie P G A. Tu co rusz w oczy rzucają się postacie rodem z monitorów. My, wodzeni obietnicą fantastycznej przygody, przenikamy tam, gdzie król chodzi sam, a księżniczki zmieniają swoje oblicze. Ot magia damskiej toalety. W tej konkretnej wszystko idzie sprawnie.
Już od jakiegoś czasu się przebieramy, od właściwie chyba dwóch lat prawie.
W jaki sposób powstaje taki strój? Bo to chyba nie jest proste, prawda? Takich gotowych elementów nie można kupić.
No to zależy, co się chce zrobić. Jeżeli coś z materiału, jakiś ciuch, to trzeba jechać po materiał. Na przykład farbki do tkanin, albo zależy też, jeżeli się robi część zbroi, to też można użyć albo pianki Ewa, albo worbli. I też trzeba mieć farby, żeby ją pomalować i opalarkę najlepiej, żeby ją odkształcić.
Krótko mówiąc, trzeba wiedzieć jak. Odpowiednie narzędzia, doświadczenie i pieczołowite wykonanie dają pożądane efekty. Tu znowu akcja wrocławskiego Techlandu. W ramach przedpremierowego pokazu gry Dying Light, w której, krótko mówiąc, czym popadnie tłuczemy legiony średnio sympatycznych zombiaków, swój wizerunek mógł zmienić każdy. Dzięki temu na twarzy pojawiał się nie tylko uśmiech.
Jakieś zgnilizny przyczepiane, rany cięte, szarpane, tego typu. Wszystko zależy od tego, co tak naprawdę klient chce.
Efekt zależy od pomysłu, zaangażowania i dostępnych środków. Na wiedźmińskie przebieranki najwyraźniej nie zabrakło niczego. Tu choćby przez chwilę każdy mógł poczuć klimat Temerii. Geraltowe uniwersum zachęcało do głębszej imersji. Dla fanów serii polskie studio przygotowało dziesiątki tysięcy puzli i plakaty podpisywane przez samych twórców. Na tym nie koniec obecności rozsławionego na świecie Wieśka, ale wszystko w swoim czasie. Poznań Game Arena to nie tylko produkcje z pierwszych stron branżowych magazynów i lepiej wbić to sobie do głowy. Z każdym rokiem coraz mocniej swoją obecność zaznaczają tutaj niezależni twórcy gier, nie tylko z Polski. Trudno jednak nie zauważyć, że tradycyjnie już największe zamieszanie z całym wachlarzem niebanalnych produkcji zrobił tu rodzimy indyk. W niektórych liczą się szybkie nogi, a w innych trzeba się posłużyć drukarką. Rozgrywka poprawia tężyznę fizyczną, rozwija wyobraźnię, a i najbardziej zaniedbaną klawiaturę pozbawi pozostałości po serowych Cheetosach. Dodatkowo sos przyciągał konkursami i charakterystycznym tylko dla siebie procesem twórczym.
Gry, gry tworzę mniej więcej tak, siadam, robię tak, a potem robię tak. O, a potem jest gra.
Jest sukces.
Niekoniecznie, nie, nie, to tak nie jest. Jest gra. Ale sukces, na sukces przepis jest trochę bardziej skomplikowany.
Nie da się ukryć, w końcu dla ciekawych kuluarów powstawania rozmaitych produkcji w ramach zjazdu twórców gier przygotowano łącznie ponad sześćdziesiąt wydarzeń animowanych przez pięćdziesięciu prelegentów. W ciągu trzech dni rozmawiano więc o wszystkim, co z procesem planowania, produkcji, a nawet dystrybucji związane. Wszystko z udziałem pierwszoligowych przedstawicieli polskiego game devu. To jedna z części nadających P G A jej przekrojowy charakter. Podobnie jak strefa retro, czyli rozrywkowe zderzenie pokoleń. Starszym łezka kręci się w oku, a młodsi odkrywają to, o czym ci pierwsi zdążyli już prawie zapomnieć. Chociaż od tego czasu zmieniło się naprawdę wiele, jedno pozostało bez zmian.
Te gry ogólnie ma, mają bardzo fajną grywalność, jeśli o to chodzi. One bardzo miło się w nie gra, po prostu można Grać bez końca.
Historię najlepiej przekazać do ręki. W końcu wychowanym na grafice trzy D ciężko dziś uwierzyć, nawet budzącemu zaufanie pingwinowi, że nie tak wcale dawno, żeby zagrać, trzeba się było trochę namęczyć.
Pierwsze gry nagrywałem na taśmę w radio, to robią wielkie oczy i nie czają. Nie ma takiej technologii, że gry są z taśmy.
Przecież z taśmy czy nie i zdecydowanie bez trzy D gry wciągały od zawsze.
Przy tej grze spędziłem nie parę godzin, ale parę lat. I grafika była najpiękniejsza na świecie.
Gry bawią nas od lat, a związane z rozrywką targi przyciągają dziś dziesiątki tysięcy zwiedzających. W Polsce nie zawsze dostrzegano potencjał tego gigantycznego na skalę światową rynku. Cieszy jednak fakt, że z roku na rok widać poprawę. Coraz większą popularnością cieszy się e-sport i gaming w ogóle, ale jest jeszcze jedno.
Może nie doceniliśmy jednej rzeczy, że w Polsce jest bardzo wielu młodych, mądrych ludzi, którzy będą potrafili nie tylko być konsumentami, czyli graczami, ale być producentami, którzy będą w stanie wytwarzać. Ale z drugiej strony, gdyby się dobrze zastanowić, dlaczego mielibyśmy być gorsi od innych?
Ano nie jesteśmy. Wiedźmińska seria to najlepszy przykład. O produkcji trąbi cały świat, a promocja w kraju i za granicą robi wrażenie. Już w lutym premiera trzeciej części. Z tej okazji dla odwiedzających P G A C D Projekt Red przygotował wyjątkową niespodziankę.
Jesteśmy świadkami tutaj życia społeczności, która sprawia, że miasto to jest faktycznie.
Na dużej scenie po raz pierwszy zaprezentowano gameplay w języku polskim, a całemu wydarzeniu akompaniował współtworzący ścieżkę dźwiękową zespół Percival. Klimat trudno oddać za pośrednictwem monitora. Wiedźmin to bez wątpienia największy sukces, ale nie można zapominać o wrocławskim Techlandzie czy wreszcie dziesiątkach twórców niezależnych. Wreszcie najlepszym wskaźnikiem popularności niech będzie ilość zwiedzających. W tym roku frekwencja pozytywnie zaskoczyła nawet samych organizatorów. Tymczasem ci gwarantują, że w przyszłym roku wszystkiego będzie jeszcze więcej.
Na pewno będziemy rozwijać dalej części e, takie jak w tym roku, czyli turnieje, czyli kolejne prezentacje. E, na pewno stanowisk do gier musi być jeszcze znacznie więcej, bo mimo że przygotowaliśmy ich dwukrotnie w porównaniu do roku dwa tysiące trzynaście więcej, to także przy tej ilości gości zaczyna tych miejsc po prostu brakować. Także na pewno tą część będziemy bardzo mocno rozwijać i także jesteśmy przekonani, że elementy takie jak strefa urządzeń mobilnych czy też strefa studiów deweloperskich w przyszłym roku okażą się olbrzymim sukcesem.
Pozostaje tylko czekać, bo Poznań Game Arena dwa tysiące czternaście przeszło już do historii. Historia lubi się powtarzać i chociaż każda odsłona P G A przynosi kolejne nowości, jedno pozostaje bez zmian. To miejsce, w którym padają rekordy. Takie wyniki zwykle rodzi konkurencja, tyle że w tej lidze Game Arena gra zupełnie sama.